Cześć wszystkim, z tej strony Marta z Korallo, witam Was w kolejnym odcinku biżuteryjnego A B C. Tak jak obiecałam, dziś zajmiemy się tematem zacisków. Powiemy sobie ogólnie, czym są zaciski, czym je możemy zastąpić i zaprezentuję, jak można je wykorzystać. Zapraszam. Co to są zaciski? Zaciski to jest nic innego jak walec pusty w środku, który możemy zacisnąć na jakimś materiale. Może być on krótki, tak jak ten, bądź ciut dłuższy, w zależności do czego będziemy je wykorzystywać. Mogą one być wykonane ze srebra, srebra pozłacanego, bądź z, ze stopu metali. I generalnie używamy ich do zaciskania. Możemy je zacisnąć na przykład na samym końcu, tutaj mam akurat w naszyjniku. Tutaj jest użyty zacisk. Czym możemy taki zacisk zastąpić, jeżeli go nie mamy? Możemy zastąpić go małą kuleczką. Polecam głównie te z, ze srebra, ponieważ srebro jest elastycznym materiałem. Polecam tutaj kuleczki zero przecinek osiem milimetra bądź dwa milimetry. Jak taką, taki zacisk zaciskamy? Możemy go zaciskać na przykład na y, łańcuszku, na lince, na y, nici. Bierzemy taki zacisk, nakładamy na końcówkę naszej linki i mocno zaciskamy. I naprawdę musimy tutaj mocno zacisnąć, jeżeli to ma być na zakończeniu naszej pracy, żeby linka bądź sznurek bądź łańcuszek nie wypadł. I na koniec zakrywamy go na przykład łapaczką. Za chwilę Wam również to pokażę. Analogicznie postępujemy również w przypadku użycia kuleczki. Kuleczkę zgniatamy. Pokażę Wam, jak to wygląda z kuleczką. Tu kuleczka akurat dwa milimetry w kolorze złotym. I tak samo mocno zaciskamy.
I również możemy ją schować w łapaczce. Oczywiście taki zacisk niekoniecznie musi służyć do zakończenia naszej bransoletki i do schowania w łapaczce. Tak jak tutaj pokazywałam wcześniej, może być on na widoku jako końcówka. Ja akurat właśnie tutaj łapaczek żadnych pod ręką nie miałam, więc użyłam tutaj zacisku i już Wam pokażę, w jaki sposób, w jaki sposób tutaj taki zakręcik sobie zrobić. Bierzemy sobie nić jedwabną. Biorę kuleczkę i nawlekam ją na nić. Idę na koniec. Bierzemy tutaj kółeczko zaciskowe i wracamy ponownie przez, kółeczk- przez kuleczkę. Dochodzimy tutaj do naszego kółeczka zaciskowego i zaciskamy kuleczkę. I już mamy zakończenie czy to bransoletki, czy naszyjnika gotowe. Dalej wystarczy nawlec tylko koraliki. Tutaj tą końcówkę nadmiar odcinamy i nawlekamy koraliki. Zacisku możemy również użyć jako stopera. Bierzemy sobie na przykład zacisk. Załóżmy, że to jest środek naszego łańcuszka. Zaciskamy, nawlekamy przykładowe koraliki i z drugiej strony nakładamy nasz drugi zacisk. I teraz na naszej bransoletce czy łańcuszku koraliki, które nawleczemy, nie będą się poruszać. Zaciski możemy, tak jak już wspomniałam, zakryć na przykład łapaczkami, ale jest też coś takiego jak crimp cover. Jest to taka przecięta kuleczka i możemy jej z powodzeniem użyć do y, zamaskowania y, naszego zacisku, bądź też zamaskowania naszych y, supełków. I już pokazuję, jak to można zrobić. Bierzemy nasz zacisk, bierzemy crimp cover, układamy sobie go i teraz powoli zaciskamy, formując od razu kuleczkę. Musimy go trochę naokoło naciskać, żeby nam się wszystkie brzegi zeszły. I tak wygląda nasza zaciśnięta kuleczka.
Na dziś to już tyle. Mam nadzieję, że rozjaśnił się Wam temat uży- używania zacisków w biżuterii. A w następnym odcinku zapraszam Was na krótkie omówienie baz do bransoletek.